Witamy Państwa na pokładzie ambulansu. Zapraszamy na emocjonującą podróż na sygnałach pojazdem uprzywilejowanym. Dzisiaj wybierzemy się na ulicę Odolanowską w Ostrowie Wielkopolskim. Wyjazd ze szpitala bezproblemowy. Pomimo czerwonego światła na skrzyżowaniu z ulicą Konopnickiej samochody ustępują karetce pierwszeństwa. Kierowca srebrnej osobówki z dużym wyprzedzeniem zjechał na zatokę autobusową. Ciasne ulice ostrowskiego śródmieścia utrudniają przedzieranie się niemałego przecież ambulansu. Co może się przytrafić na pustej ulicy Partyzanckiej? Gdy karetka mknie w stronę ronda Sybiraków, z ulicy Zamenhofa wyjeżdża osobówka, którą dodatkowo przyblokował autobus. Kierowca Renault Megane nie był w stanie dostrzec karetki pędzącej prawie 70 km na godzinę. Dzięki szybkiej reakcji udało się udrożnić skrzyżowanie. Jeszcze tylko wąski przejazd przez wiadukt Odolanowski i przed załogą karetki ostatnia prosta. Na jej końcu czerwone światło. 4-kilometrową trasę udało się bezkolizyjnie pokonać w 4,5 minuty.